Witam, Szanowni Państwo. W dzisiejszym odcinku omówię w praktyce, jak należy przeprowadzić proces sprawdzenia sprawności akumulatora, tak abyśmy byli w 100% pewni, że akumulator nadaje się do dalszej eksploatacji lub nie. Na początek ważna uwaga. Przed sprawdzeniem akumulatora należy go najpierw naładować. Zapamiętajmy to. Akumulator musi być naładowany. Teraz przechodzimy do praktyki. Tutaj widzimy przed nami w pełni naładowany akumulator z korkami, czyli dostępem do elektrolitu. Tak, tutaj dostęp do elektrolitu widzimy. Szczególne cele. Akumulator był reklamowany. Teraz sprawdzimy razem jego sprawność. Najpierw podłączymy tester elektroniczny. Jeszcze raz. N720. Tak. Napięcie 13,05, czyli widać, że był ładowany. 5, prąd rozruchowy 868 na 720, tak? Tutaj widzimy 720. No i rezystancja 3,35, czyli rezystancja idealna jak na tą pojemność akumulatora. Odłączamy. Dla mnie taki tester nigdy nie jest wyrocznią, dlatego też kolejną czynnością będzie sprawdzenie gęstości elektrolitu, jak również jego czystości. No i sprawdzamy. O, dobrze, właściwe. Ok. Dobrze.
Dobrze. Dobrze. I ostatnia cela. Gęstość właściwa. Czystość elektrolitu też nie widać, żeby był jakiś zabrudzony. Czyli tu wszystko jest ok. Dobra. Odkładamy. Ogólnie na tym moglibyśmy skończyć sprawdzanie, bo gęstość elektrolitu praktycznie nam mówi już, że z akumulatorem jest wszystko w porządku. Ale ja jeszcze używam w takim przypadku opornicy. Opornica. Taki, widzimy tutaj takie urządzenie. Tak. Jest to akumulator 74 Ah, więc obciążymy go prądem 400 A. Tutaj widzimy jeden glif zakręcony, czyli tutaj odkręcamy i zakręcamy. Tak, czyli będziemy mieli 400 A. Spadek napięcia nie powinien być niższy niż 9,5 V. Oprócz spadku napięcia przyjrzę się jeszcze, czy w poszczególnych celach nie widać gazowania, gotowania elektrolitu, co mogłoby świadczyć o przerwie lub zwarciu, lub ewentualnie czy nie wydobywa się jakieś zapachy. Podłączamy. Włączamy. I tak. Zaczniemy od sprawdzenia poszczególnych cel, czy nic się nie dzieje. Czyli tak, jak widzimy, wciskam, niech sobie tam pracuje. Tu się nic nie dzieje. Nic, nic, nic i nic. Dobra, cele są właściwe. Spadek napięcia do 10-30 V i rośnie do góry, czyli jest ok. Trzymaliśmy około 20 sekund, czyli ja bym powiedział, że jest bardzo dobrze. O, widać tutaj nawet jak się opornica nagrzała.
Dobra. Odkładamy. Czyli możemy powiedzieć, że akumulator jest sprawny, nie ma wady technicznej, nadaje się do wydania klientowi. Teraz omówię jeszcze jeden przypadek z akumulatorem bez dostępu do elektrolitu, czyli odsuniemy ten akumulator i damy tutaj taki akumulatorek. Ten akumulator ogólnie został przeze mnie już wzięty ze złomu, ale przyjmijmy do celów naszego filmiku, że jest naładowany. Najpierw sprawdzimy testerem elektronicznym. Dobra. Ściszę. Kwasowo-ołowiowy. Enion ma 354, 155. Prąd rozruchowy jeszcze nie ma takiego złego, tak? Na 354, 242, ale już widzimy, rezystancja wewnętrzna jest wysoka, bo w granicach do takiego akumulatora to powinniśmy przyjąć w granicach gdzieś tak 8 mOhm, a tutaj jest 12 mOhm. Odkładamy. No, teraz z dostępem, jakbyśmy mieli akumulator z dostępem do elektrolitu, byśmy na pewno sprawdzili gęstość elektrolitu. Niestety teraz tego nie możemy zrobić. Dlatego też przechodzimy do testu opornicą. Jest to akumulator 40 A, ma 40, pojemność wynosi jego 400 Ah, więc obciążamy go prądem 200 A, tak? Czyli musimy te dwa wkrętła odkręcić. O i zobaczymy. Zobaczymy, jaki będzie spadek napięcia.
No. Jak widzimy, schodzi cały czas w dół. Tak? Znaczy, czy się... Dobra, ok. Czyli jeszcze raz możemy zobaczyć. Aj. Pokażę Wam. O. Czyli tutaj pojemności nie ma, tak? Schodzi w dół cały czas do 5,14, jeszcze mniej, jeszcze mniej. Czasami samo sprawdzenie opornicą nie wystarczy. Wówczas musimy akumulator rozładować, tak? Taką, już wcześniej widzieliście na filmikach, taką rozładowalnicą. Przyjmuje się, że jeżeli pojemność realna jest powyżej 70% znamionowej, wówczas akumulator jest sprawny. Teraz tak, wyjaśnię, dlaczego czasami test opornicą nie wystarczy. Otóż miałem takie przypadki, już nawet nagrałem filmik, że akumulator wytrzymywał test opornicy. Tester elektroniczny wskazywał na sprawność akumulatora, natomiast realna pojemność była na niskim poziomie. Teraz kilka takich moich wniosków. Z doświadczenia mogę powiedzieć, że większość reklamacji, ponad 90%, dotyczy rozładowanych akumulatorów, czyli zła eksploatacja pojazdu, pobór prądu, niesprawny rozrusznik. Wystarczy je naładować i akumulator jest w idealnym stanie. Osobiście preferuję akumulatory z dostępem do elektrolitu. Tak? Tutaj, jak to widzimy, to ten za nami, o, ten akumulator z dostępem do elektrolitu. Z uwagi na to, że można łatwo rozpatrzyć reklamację, mogę z czystym sumieniem powiedzieć, czyli pod względem prawnym i moralnym, gdzie jest wina, czy po stronie klienta, czy producenta. Niestety ogólnie świat idzie w kierunku akumulatorów bez dostępu do elektrolitu, właśnie jak ten, tak?
Takie akumulatory są dobre do sprzedaży przez sieciówki, większych dystrybutorów. Ogólnie tam, gdzie mniejsze znaczenie nabiera obsługa klienta na wysokim poziomie, a większe znaczenie mają procedury korporacyjne. Czyli inna osoba proponuje towar, inna sprzedaje, inna rozpatruje reklamację, a jeszcze inna rozmawia z tobą, gdy masz problem z reklamacją, albo w ogóle nie podejmuje rozmowy i proponuje sądowe rozstrzygnięcie sporu. Takie akumulatory w takich sytuacjach są dobrzy, tak? One są dobre dla dużych, dużych firm. Wtedy klient już za bardzo tu tam nie będzie mógł, może jakbym powiedział tak w cudzysłowie, podskoczyć. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.